Pierwsza w Płocku kładka dla rowerzystów jest już gotowa. Powstała przy ulicy Grabówka. Jest na tyle szeroka, że w sytuacji szczególnej będą mogły po niej przejechać pojazdy ratunkowe.
To właśnie tutaj kończy się realizacja bardzo istotnej, ważnej z punktu widzenia bezpieczeństwa ruchu drogowego inwestycja. Ta inwestycja to przedłużenie drogi rowerowej, która od ulicy Harcerskiej przez ulicę Korczaka, Grabówkę pozwoli dostać się mieszkańcom Borowiczek, ale nie tylko, także i Mielnicy czy Parceli do centrum miasta.
Prace były kompleksowe. Miejski Zarząd Dróg przebudował w sumie ponad kilometrowy odcinek Grabówki. Powstała nowa kanalizacja, nawierzchnia, chodnik, droga rowerowa i oświetlenie. Koszt inwestycji to prawie 5 milionów złotych. Obok ogrodu zoologicznego rozpoczęła się budowa nowego wiaduktu. Powstaje on w odległości około 20 metrów od starej przeprawy, będącej w bardzo złym stanie technicznym. Nowy obiekt posadowiony zostanie na 20 palach. Będzie miał prawie 40 metrów długości. Obok jezdni będzie na nim chodnik i droga rowerowa. Wykonawcą jest spółka Polwar, która wybudowała wcześniej w Płocku wiadukt nad Aleją Piłsudskiego. Na budowę nowego oraz rozbiórkę starego obiektu ma czas do połowy listopada. Koszt inwestycji to 8 milionów złotych.